Neviim Ajaronim, Ostatni Prorocy, Iejezkel, Księga Ezechiela, rozdział dwudziesty jeden. I stało się siódmego roku, piątego miesiąca, dziesiątego dnia tegoż miesiąca, że przybyli do mnie mężowie ze starszyzny Jezreela, by wybadać Jahwe, i usiedli przed obliczem mojem. Dwa. I doszło mnie słowo Jahwe, głosząc. Trzy. Synu człowieczy, oświadczysz starszym Jezreela i powiesz im: tak rzecze Pan Jahwe, alboż przychodzicie, aby mnie wybadać? Żyw ja, jeżeli pozwolę się wam wybadać, rzecze Pan Jahwe. Cztery. Jeżeli się prawować chcesz z nimi, jeżeli się prawować chcesz, synu człowieczy, obmierzłości ojców ich oznajm im. Pięć. I oświadcz im: tak rzecze Pan Jahwe, dnia, którego wybrał Jezreela, a podniósł rękę moją rodowi domu Jakuba, a objawiłem się im w ziemi Micraim, podnosząc rękę moją ku nim w słowach: Jam Jahwe, Elohim wasz. Sześć. Dnia onego podniosłem rękę moją ku nim, abym ich wywiódł z ziemi Micraim do ziemi, którą upatrzył dla nich, opływającą mlekiem i miodem, klejnotem ona w porównaniu do wszystkich ziem. Siedem. I rzekłem do nich: każdy ohydy oczu swoich niechaj rzuci, a bałwanami Micraimu nie kalajcie się, ja, Jahwe, Elohim waszym. Osiem. Ale byli przekorni mnie i wzbraniali się mnie słuchać. Nikt ohyd oczu swoich nie odrzucił, a bałwanów Micraimu nie odstąpił. I umyśliłem wylać oburzenie moje na nich, spełnić gniew mój nad nimi pośród ziemi Micraim. Dziewięć. Wszakżem uczynił to gwoli imieniu mojemu, aby zniesławionem nie zostało przed oczyma narodów, między którymi zostawali.
Przed oczyma których się im objawiłem, abym ich wywiódł z ziemi Micraim. Dziesięć. I tak wywiodłem ich z ziemi Micraim i zaprowadziłem ich na pustynię. Jedenaście. I dałem im ustawy moje, a prawa moje oznajmiłem im, które pełnić ma człowiek, aby żył przez nie. Dwanaście. A też i soboty moje dałem im, aby były znakiem między mną a nimi, aby wiedziano, że ja, Jahwe, ich uświęcam. Trzynaście. Ale przekorni byli względem mnie, ci z domu Jeszaela w pustyni. Wedle ustaw moich nie postępowali, a prawami moimi wzgardzili, które pełnić ma człowiek, aby żył przez nie w soboty moje znieważyli bardzo. I umyśliłem wylać oburzenie moje na nich w pustyni, aby ich doszczętnie zgładzić. Czternaście. Wszakżem uczynił to gwoli imieniu mojemu, aby zniesławione mnie zostało przed oczyma narodów, przed oczyma których ich wywiodłem. Piętnaście. A gdym podnosił im rękę moją na pustyni, abym nie przy, przywiódł ich do ziemi, którą był oddał im, opływającej mlekiem i miodem, klejnotem ona w porównaniu do wszystkich ziem. Szesnaście. Ponieważ prawami moimi wzgardzili, a wedle ustaw moich nie postępowali, a soboty moje znieważyli, gdyż za bałwanami swoimi szło serce ich. Siedemnaście. Wtedy ulitowało się oko moje nad nimi, abym nie zagubił ich i nie zgładził ich doszczętnie w pustyni. Osiemnaście. I rzekłem do synów ich na pustyni: wedle ustaw ojców waszych nie postępujcie, a praw ich nie przestrzegajcie, a bałwanami ich nie kalajcie się. Dziewiętnaście. Jam Jahwe Elohim wasz, wedle ustaw moich postępujcie, a praw moich przestrzegajcie, a spełniajcie je. Dwadzieścia. Soboty też moje święćcie, aby były znakiem między mną a wami, Aby wiedziano, żem ja Jahwe Elohim wasz. dwadzieścia jeden. Ale byli mi przekorni synowie, wedle ustaw moich nie postępowali, a praw moich nie przestrzegali, aby moi, aby wykonywać je, które pełnić ma człowiek, aby żył przez nie. Soboty moje znieważyli i umyśliłem wylać oburzenie moje na nich, aby spełnić gniew mój nad nimi w pustyni. dwadzieścia dwa. Wszakżem cofnął rękę moją i uczyniłem gwoli imieniu mojemu, aby zniesławionem nie zostało przed oczyma narodów, przed oczyma, których ich wywiodłem. dwadzieścia trzy. A gdym podniósł im rękę moją na pustyni, aby rzucić ich między narody, a rozproszyć ich po ziemiach. dwadzieścia cztery. Ponieważ praw moich nie wykonywali, a ustawami moimi wzgardzili, a soboty moje znieważyli, a za bałwanami ojców swoich kierowały się oczy ich. dwadzieścia pięć. To też dałem i ja im ustawy niedobre i prawa, przez które żyć nie mieli. dwadzieścia sześć. I skaziłem ich przez ich ofiary, że przeprowadzili przez ogień wszystko rozwierające łono, abym ich zniweczył, aby poznali, żem ja Jahwe. dwadzieścia siedem. Przeto oświadczysz domowi Jeszaela, synu człowieczy, a powiesz im: tak rzecze Pan Jahwe, i tem jeszcze bluźnili mi ojcowie wasi, dopuszczając się przeniewierstwa względem mnie. dwadzieścia osiem. Gdy wprowadziłem ich do ziemi, o której byłem podniósł rękę moję, aby ją oddać im, wtedy upatrywali sobie każde wzgórze wysokie i każde drzewo cieniste i zarzynali tam żartwy, żertwy swoje i składali tam oburzające swe ofiary i roztaczali tam woń swą przyjemną i rozlewali tam zalewki swoje. dwadzieścia dziewięć. A jakkolwiek mówiłem im, czem jest wyżyna, że to miejsce, do którego, do którego zdążacie, jednak nazwano imię jej Wyżyna, aż po dzień dzisiejszy. trzydzieści. Przeto oświadczysz domowi Jeszaela. Tak rzecze Pan Jahwe.
Azali drogą ojców waszych kalać się chcecie, a za ohydami ich sprośnie się uginać? trzydzieści jeden. Bo przez składanie darów waszych, przez przeprowadzanie dzieci waszych przez ogień, kalacie się wobec wszystkich bałwanów waszych aż po dziś dzień, a ja miałbym się dać wybadać wam domu Jeszaela? Żyw ja, rzecze Pan Jahwe, że się wam wybadać nie dam. trzydzieści dwa. To zaś co powstało w myśli waszej nie nastąpi nigdy, że mianowicie powiadacie, będziemy jako inne narody, jako plemiona ziemi, aby służyć drzewu i kamieniom. trzydzieści trzy. Żyw ja, rzecze Pan Jahwe, jeżeli nie ręką przemożną i ramieniem wyciągniętym i oburzeniem wylanym panować będę nad wami. trzydzieści cztery. I wywiodę was pośród ludów i zgromadzę was pośród ziemi, gdzieście rozproszeni ręką przemożną i ramieniem wyciągniętym i oburzeniem wydanym. trzydzieści pięć. I uprowadzę was do pustyni pośród tych ludów i rozprawię się tam z wami oblicze w oblicze. trzydzieści sześć. Jaką się rozprawił z ojcami waszymi na pustyni ziemi Micraim, tak rozprawię się z wami, rzecze Pan Jahwe. trzydzieści siedem. I przeprowadzę was pod koszturem i przywiodę was pod wędzidło przymierza. trzydzieści osiem. I wydzielę spośród was przekornych, którzy odstąpili ode mnie. Z ziemi ich pobytu wywiodę ich, ale do ziemi Jeszaela żaden nie przyjdzie, abyście poznali, żem ja Jahwe. trzydzieści dziewięć. Wy tedy, domu Jeszaela, tak rzecze Pan Jahwe, idźcie, służcie każdy bałwanom swoim, ale w końcu zaprawdę, że mnie usłuchacie i że imieniem moim świętem nadal poniewierać nie będziecie darami i bałwanami waszymi.
czterdzieści. Bo za górze mojej świętej, na wyniosłej górze Jeszraelskiej, rzecze Pan Jahwe, tam służyć mi będzie cały dom Jesraela, wszystek w onej ziemi. Tam przyjmę ich miłościwie i tam zażądam danin waszych i pierwocin darów waszych wraz z wszystkimi świętościami waszymi. czterdzieści jeden. Przy woni wdzięcznej przyjmę was chętnie, gdy was wywiodę spośród ludów, a zgromadzę z ziem, w których rozproszeni jesteście, aby uświęcić się przez was w oczach narodów. czterdzieści dwa. A tak poznacie, żem ja, Jahwe, gdy was przywiodę do ziemi izraelskiej, do onej ziemi, o którą podniosłem był rękę moją, abym ją oddał ojcom waszym. czterdzieści trzy. I wspomnicie tam na drogi wasze i na wszystkie postępki wasze, które miście się kalali, i obmierzniecie sami sobie z powodu wszystkich niecności waszych, któreście spełnili. czterdzieści cztery. I poznacie, żem ja, Jahwe, gdy uczynię wam tak gwoli imieniu mojemu, nie wedle dróg waszych niecnych i postępków waszych zdrożnych domu Jesraela, rzecze Pan Jahwe.